Dzień dobry. Co pić przed snem, żeby nie chciało się wstawać w nocy? Zwłaszcza osoby, które mają z tym problem. Jeśli jesteś osobą, która wstaje w nocy wielokrotnie, osobą, która wie o tym albo ma stwierdzoną insulinooporność, albo cukrzycę, ten film jest dla Ciebie. Ale tak naprawdę dla wszystkich osób, które chcą też tego uniknąć. I wiele pytań pada ze strony naszych słuchaczy, co tak naprawdę pić, bo pijemy sobie sok wielowarzywny z rana, możemy taki sok owocowy wycisnąć sobie w domu po południu, do drugiego posiłku, jeśli jesteśmy na dwóch posiłkach, ale co jeszcze ewentualnie można wypić przed snem, żeby nie wstawać? Ważną rzecz, którą dzisiaj Ci przekażę, to 5 płynów, 5 soków lub 5 napojów, może lepiej w ten sposób to nazwę, które według wiedzy, którą posiadamy, będą pomagać w regulacji cukru, będą pomagać w tym, żeby nie ganiało Cię w nocy. Natomiast to jest ważne, co jesz i lub pijesz przed snem, jeśli masz insulinooporność i lub cukrzycę. Wiele osób nie zwraca na to uwagi, myśli, że to jest związane z jakimiś zmianami genetycznymi, że to jest związane z tym, że ich rodzice czy rodzina ma cukrzycę i tak naprawdę nie ma tu żadnego znaczenia, co one zjedzą w ciągu dnia, czy czego się napiją i tak będzie byle jak, no bo mierzą ten cukier, biorą być może tabletki, a może nawet insulinę. Natomiast ja chciałem Ci dzisiaj oddać w Twoje ręce Twoje zdrowie i powiedzieć, że tak, każdego dnia wpływasz na to, czy wyjdziesz z tego stanu, czy nie. Nawet w przypadku cukrzycy typu pierwszego, gdzie to medycyna mówi, że nie ma sposobu, żeby cofnąć ten proces. Jest to proces długotrwały, żeby z tego wyjść, natomiast jest już wiele osób na świecie, które naprawiły swoją trzustkę i to działa z powrotem normalnie. I wiem, co niektórzy zaraz na momencik napiszą: Mariusz, nie masz cukrzycy typu pierwszego, co ty możesz na ten temat wiedzieć? Ano, mam po prostu przykłady wśród nawet naszych uczestników, naszych projektów, naszych wyzwań, czy uczestników konferencji, którzy przyjeżdżają, mówią, że ich stan się diametralnie zmienił i poprawił. Tak naprawdę pytanie, które warto, żebyś sobie zadał, czy zadała, dlaczego w ogóle wstajesz w nocy? Dlaczego nie śpisz całą noc? Jak to się dzieje? Czy wybudza cię stres, czy wybudza cię konieczność pójścia do toalety? Obydwie rzeczy mogą być związane z cukrzycą. Tak naprawdę kortyzol, który jest nieuspokojony w Twoim ciele w ciągu nocy, powinien się tak naprawdę na nowo pojawiać z samego rana, żeby Cię podnieść. Również może wpływać na to, czy masz wysoki cukier z rana, czy nie. Mamy coś takiego, co się nazywa efektem brzasku. Jest to efekt działającego kortyzolu w Twoim ciele, który zamienia wszelki produkt, który masz w swoim ciele, na glukozę. No i wstajesz rano, mierzysz, mówisz, nic nie jadłem 12-14 godzin, natomiast ten cukier jest wysoki. Także trzeba się było zastanowić i zrozumieć, że tak naprawdę wstajesz w nocy, dlatego że w ciągu dnia twoje ciało zbiera płyny.
Jeśli jesteś cukrzykiem, jeśli masz insulinooporność, twoje ciało w naturalny sposób chce ten nadmiar cukru wypłukać w nocy. Dlatego kumulujesz płyny w ciągu dnia, dużo więcej, bardzo często chce ci się pić, jeśli spożywasz węglowodany przede wszystkim i wtedy te twoje ciało nabierze wody i w nocy cię gania. Niektórzy nawet potrafią po 6 razy w nocy wstawać, jest to bardzo zaawansowana insulinooporność, cukrzyca. Natomiast wiem, nawet od uczestników naszych odnów biologicznych słyszałem, że ten problem znika w momencie, kiedy decydują się na nasze odżywianie. Także jeśli nie możesz spać, to dlaczego nie możesz spać? Czy budzi cię stres, czy budzi cię właśnie chęć pójścia do toalety? No i czy masz rano wysoki cukier? I teraz bardzo ważne jest to, żeby zwrócić uwagę na to, że nie wszystkie płyny są moczopędne, nie wszystkie płyny spowodują to, że będzie ci się chciało wstawać w nocy. Są płyny, które mogą tą wodę przytrzymać w twoim ciele lub spowodować, że w ciągu nocy uda ci się spać, bo tak powinno się to odbywać. Także niektóre płyny pomagają. Ja ci dzisiaj te 5 płynów podam. Zastosuj, może nie wszystkie naraz, po kolei zobacz, który dla ciebie działa i napisz nam później w komentarzu, który dla ciebie najlepiej zadziałał. Ale to, co jest ważne, zanim przejdziemy do tych płynów, całe 24 godziny na dobę masz wpływ na insulinę. To ty decydujesz o tym, czy jesteś chory, czy nie. To przemysł medyczny ci powiedział, że nie masz żadnego wpływu na to, że musisz zmierzyć tą insulinę, musisz zmierzyć poziom cukru i musisz przyjąć leki. Nie ma znaczenia, co będziesz jadł, co będziesz pił. Ma wielkie znaczenie to, co robisz ze swoim ciałem i chciałbym Ci o tym bardzo, ale to bardzo wyraźnie powiedzieć. Opisaliśmy to w naszej pierwszej książce, to jeszcze nasze pierwsze wydanie trzymam w ręku, troszeczkę zdezelowane, natomiast jest to książka, która pozwoli Ci na wyjście z Twoich problemów zdrowotnych. Opisaliśmy tutaj wszystkie podstawy, między innymi tutaj również są soki na obniżenie cukrzycy. Ale tak naprawdę to, co jest najważniejsze, to co opisaliśmy w tej książce już 7 lat temu, to jest post przerywany, czyli jedzenie jednego, maksymalnie dwóch posiłków na dobę w takim wzorze, że 16 godzin nic nie jesz, minimum 16, możesz nawet i więcej, a 8 godzin tylko przeznaczasz na posiłki. Najlepiej, żeby pierwszy posiłek był minimum 4-5 godzin po wstaniu, a ostatni na 4-5 godzin przed snem, po to, żeby uspokoić insulinę w swoim ciele. No i dieta keto, którą polecamy od 8 lat. Sami jesteśmy od 8-9 lat na keto, czyli 0 cukru i 0 mąki. Mówimy tutaj nie o naturalnych owocach, o warzywach, o takich produktach, które wyrosły i naturalnie mają wbudowane węglowodany w błonnik i tak naprawdę je spożywamy i nasze ciało uzdrawiamy. Mówimy tutaj o produktach, które powstały Zrafinowanego cukru, zrafinowanej mąki, przetworzonej. Powstaje z tego pasza w postaci chleba, makaronów, pizzy, ciastek, napojów wysoko słodzonych i tych wszystkich produktów tak zwanej przemysłowej paszy, która niszczy Twoje zdrowie i powoduje, że masz insulinooporność lub cukrzycę. Na drugim miejscu pragnę wymienić, i to będzie bardzo ważne, to jest sokoterapia, czyli minimum jeden sok wielowarzywny dziennie. Wielowarzywny, ponieważ to warzywa wpływają na to, czy jesteś zdrowy, czy nie. Wyciskamy sobie sok, on zresztą jest tutaj również w tej książce, wielowarzywny, siedmioskładnikowy, tak zwany najsłynniejszy nasz sok, który żeśmy sami osobiście opracowali. I ten sok pomaga wyjść właśnie z problemów cukrzycowych i nie tylko. Przedzawałowy czy potencjalnie ratowanie życia każdemu, kto go zastosuje. A teraz 5 napojów przed snem, które warto wypić. Nie po to, żeby ci się chciało wstać i się wysikać, ale po to, żeby pomóc swojemu ciału albo obniżyć stres, żeby nas ten kortyzol nie budził, albo obniżyć i jednocześnie obniżyć insulinę, żeby też nie było tego efektu nabierania wody w ciągu dnia następnego i żebyś nie musiał tego płynu spuszczać z siebie, że tak powiem. Po pierwsze i najważniejszy ten sok, który wymieniłem już wiele lat temu, na świeżo wyciskany z 2 jabłek i jednej łodygi selera. Po co? Po to, żebyśmy wyrównali balans sodowo-potasowy w naszym ciele. Potrzebujemy 4 jednostki potasu, jedną jednostkę sodu, a tak naprawdę potrzebujemy aż 4700 jednostek miligramów potasu dziennie i 1000 jednostek miligramów sodu dziennie. Jeśli nie dostarczamy tych dwóch pierwiastków, to nasze ciało będzie rozchwiane i tutaj ani nie uda się uspokoić kortyzolu, ani nie uda się uspokoić insuliny. I tysiące osób skorzystało z tego, wyrównało balans i działa to też relaksująco. Taki sok możesz wypić nawet na pół godziny przed snem i wypijasz na spokojnie, wtedy wchodzisz w sen i ten sok na pewno nie pogoni cię nie będzie cię ganiał w nocy. Może nie na samym początku, ale z czasem wyregulujesz sobie te poziomy wody i spuszczania wody w nocy. Na drugim miejscu, też już się z Wami dzieliłem wcześniej, to jest efekt działania octu jabłkowego. 1, 2 łyżki stołowe octu jabłkowego na pół szklanki wody i uwaga, plus cynamon. Tego wcześniej Wam nie mówiłem, ale połączenie octu jabłkowego z cynamonem ma wspaniałe działanie, jeśli chodzi o cukier z rana przede wszystkim, czyli jeśli masz problem z tym efektem brzasku, rano wstajesz i wysoka jest glukoza, przetestuj to, to naprawdę działa. Nawet w mojej rodzinie mamy cukrzyka i też przetestował i powiedział, że to jest rewelacyjne, że naprawdę to dla niego zadziałało. Na trzecim miejscu pragnę wymienić herbatę rumiankową, taką zwykłą herbatę rumiankową, po to, żebyś się uspokoił i zrelaksował. Tak naprawdę sen i spokój Spowoduje, że będzie czas na regenerację w Twoim ciele i nawet komórki trzustki będą się po prostu dzięki temu relaksować. Uwaga, na czwartym miejscu coś nowego. Coś, co my testujemy od dosłownie pół roku, może kilka miesięcy więcej. Jest to tak zwane złote mleko. Napisz mi w komentarzu, czy słyszałeś już o takim złotym mleku. Można to kupić jakby gotowe w torebce. Chociaż ja nie polecam. Warto taki sok sobie samemu wycisnąć, taki płyn, zetrzeć. To jest połączenie kurkumy, imbiru i jakiegoś mleka roślinnego. Można to potencjalnie lekko dosłodzić, jeśli ten efekt kurkumy i imbiru dla Ciebie fajnie nie działa. Pijemy to w formie takiego a la latte, w formie takiego fajnego, przyjemnego płynu przed snem. Może na początku możesz przetestować, kupić sobie gotową mieszankę w sklepie, łyżeczkę płaską dajesz na szklankę mleka takiego ciepłego, jakiegoś roślinnego. Naprawdę to świetnie smakuje, uspokaja, ale też połączenie właśnie kurkuminy i imbiru, tych dwóch wspaniałych korzeni, które działają cuda w naszym ciele, pozwoli Ci na regenerację Twojej trzustki i tak naprawdę również ograniczenie efektów podwyższonej glukozy. I na piątym miejscu, uwaga, też po raz pierwszy o tym mówimy, to jest herbata berberynowa. Może w Polsce będzie nazwa bardziej berberysowa, czyli mamy tutaj rodzinę berberys, czyli takie roślinki z takimi czerwonymi owocnikami i tutaj w tych owocach jest berberyna. I berberyna została przebadana pod kątem właśnie insuliny, obniżania insuliny i uwaga, stwierdzono, że działa podobnie jak metformina, natomiast nie ma skutków ubocznych. Czyli mamy coś w naturze, berberynę, czyli herbatkę berberysową albo berberynową, jaką tam sobie znajdziesz, parzysz sobie i w ten sposób może w pewnym momencie zastąpisz metforminę. Będzie to bardziej naturalny sposób regulacji Twojego cukru. Mam nadzieję, że Ci to pomoże. Raz jeszcze zachęcam Cię do tego, żebyś zastosował, załóżmy przez tydzień lub dwa, jeden z tych płynów zastosowała i napisała nam pod spodem, jeśli to nie zadziała, to przejdź na inny, na następny i tak dalej. I napisała nam pod spodem w komentarzu, wróciła do tego filmu, który dla Ciebie najlepiej z tych napojów zadziałał, który sprawił, że lepiej śpisz, albo który sprawił, że i śpisz lepiej, ale też jednocześnie nie musisz wstawać w nocy do sikania i masz generalnie dużo lepsze wyniki, jeśli chodzi o insulinooporność i cukrzycę. Mam nadzieję, że to było wartościowe. Dzięki za wszystkie paluszki, serduszka. Wybierzmy mądrze w niedzielę i do zobaczenia na następnym spotkaniu. Trzymajcie się, pa pa.